Z tej strony No Gravity. Właśnie zostały otwarte drzwi do klubu Rhythm Factory, gdzie zaraz zaczną zbierać się ludzie na koncert Pokahontaz. Zapraszamy Was na wywiad.
Bang.
Dobra.
Wstęp.
Z nami jest Focus, z nami jest Rahim. Witamy Was w Londynie. Jest dość duża trasa, mamy do Was kilka pytań. Jesteśmy No Gravity, niezależną telewizją internetową tutaj. Również pochodzimy ze Śląska, tak?
Jak zauważyłem.
No nie zauważyliśmy.
<laughs> Dobra panowie, dzięki, że zgodziliście w ogóle się na wywiad. Pierwsze pytanie. Czy pamiętacie swój pierwszy koncert na Wyspach? Jeżeli tak, jakie wrażenia i co się zmieniło do dnia dzisiejszego?
On tu jest od pamiętania.
Pierwszy na Wyspach. Właśnie nie wiem, czy pierwszym koncertem nie były czasy... Kurczę. Pamiętam taki koncert, to że graliśmy z projektorem w którymś roku jeszcze, w Londynie właśnie. Ale czy to był pierwszy nasz koncert tutaj, to też nie jakoś, nie umiem sobie, nie pamiętam. Odpowiedź brzmi nie.
Już dawno.
Czy nie?
Nie, po prostu było tyle tych koncertów, że wiesz, ludzie mi często opowiadają, pamiętasz, byliśmy tam i tam i coś tam, taki klub, taki backstage, mówię, Boże.
Oczywiście.
Nie, niezbyt. Nie wiem, kiedy to było. Podejrzewam, że było w podobnym czasie, kiedy lecieliśmy do Stanów, czyli gdzieś 2003 rok, ale nie pamiętam miejsca i daty.
Dobra, dzięki. Następne pytanie.
Mówiłem, że gaduła?
<laughs> No.
<laughs> Aleś wydawał.
A chciałem coś mądrego powiedzieć.
O kurwa, to jest temat rzeka, nie?
No tak, ale jednak, czy wy...
W skrócie wiek, na pewno średnia wieku, nie?
Średnia wieku jest wyższa.
Gdzie jest wyższa?
Ludzie...
Gdzie jest wyższa? Tu czy tam, przepraszam?
Zgadnij.
Pewnie tu.
No, gadamy, nie?
Grubość portfela?
Grubość portfela i jakby... Wiesz, tutaj ludzie przychodzą na to, żeby się spotkać z Polakami, nie?
Mhm.
Bo mają tęsknotę do kraju i tak dalej, nie? Więc chcą pogadać normalnie na luźno w polskim języku.
Mhm.
I to się czuje i to widać, nie? I myślę, że to jest takim głównym jakby wyznacznikiem. W związku z tym też przychodzą ludzie z różnych jakby gatunków muzycznych i wiesz, ci, którzy słuchają muzyki gitarowej i ci, którzy słuchają pierdolonej muzyki, a nie hip-hopu, nie też. <laughs>
Oczywiście, tak.
No tak jak mówię, miejsce spotkań bardziej, nie? I to jest trochę inaczej też tutaj ludzie, wiesz, ludzie...
Się da zauważyć.
Nie przychodzą ludzie na nasz koncert, przepraszam. Już widziałem jego lasy <laughs>
No, nie kłóciłbym się.
Nie, ale to jest fakt, że nie zawsze, może nie tak, że nie przychodzą, tylko nie zawsze tylko przychodzą stricte na nasz koncert, tylko przychodzą też na polską bibę po prostu, nie? I też to, czasem to czuć. Kolejny jeszcze ostatni element jest taki, że czuć, że ci ludzie po prostu wyjechali już jakiś czas temu, bo oni nie są na bieżąco z tym, co się dzieje. Oni tak nie śledzą YouTube, wiesz, jakichś Facebooków i tak dalej. I często jest tak, że kawałki nowe, które my promujemy, wiesz, oni słabo znają, a te stare, które już Trochę żygamy nimi, to wiesz, to dla nich są najważniejsze i ten, no ale jakby to kumamy, więc dlatego mamy tak przekrojowy materiał przygotowany.
Gole. Spoko. Czym jest dla was profesjonalizm, panowie?
Hello.
Ha?
Czym jest profesjonalizm?
Wykonywanie na stówę swoich obowiązków dotyczących tego, czym się zajmujemy. Dziękuję. Następne pytanie.
Następne <laughs> pytanie do ciebie. Również jestem z Katowic, więc jakie jest twoje ulubione miejsce w Katowicach? Polecasz coś? Ciekaw jestem w sumie też.
Mnóstwo, ale myślę, że jak ktoś jest nowy w Katowicach, polecam zacząć od Mariackiej, a potem się rozwinie.
Mariacką. Mhm. Dobra. Ja już wyjechałem, jak z Mariacką robili, ale byłem już.
To robili? No to zrobili, to przyjedź, to jak wpadniesz, to zacznij od Mariackiej, a potem popłynie samo.
Znaczy no... Wierzę. Znam Katowice na tyle. Do Rahima pytanie. Dlaczego Pachwin?
O ciul.
Jo, cięcie. Nie wiem już, stary, nie pamiętam.
Magik cię przezwał.
No, jakieś to było takie zmienianie. My w ogóle w naszej ekipie mamy to, że bardzo często modyfikujemy ksywki.
W ogóle wszystko modyfikujemy, jak wracamy do domu, to ludzie, z którymi żyjemy, nie rozumieją nas.
Nie rozumiem. No, siedzieliśmy teraz parę dni na przykład u naszego kolegi Kewa i na przykład powstała modyfikacja jego ksywy na Kev Master Klex, nie? No, także wiesz, no, mamy głowy pełne pomysłów i generujemy nowe ksywy notorycznie, niektórzy nas za to nie lubią, a niektórzy nas się obrażają i chcą nas bić.
Ogólnie jebanie z wąsem.
<laughs> No, jebańcy z wąsem się czepiają.
Proste zawsze. Niestety tak jest. Zawsze się znajdą, nie? Dobra.
Także wiesz, wracasz do domu i nikt nic nie kuma.
Spoko. W jaki sposób panowie dobieracie gości na płytę? Czy jest to, nie wiem, na przykład ponieważ wam pasuje ten gość pod ten beat, tak patrzycie na projekt, czy...
A raczej tak.
Tak.
Tak?
Tak, i raczej bierzemy ludzi, których lubimy, nie? Którymi się prywatnie też jakoś mamy jakąś tam nić porozumienia, a nie tylko po prostu, o, bo to jest najsłynniejszy raper w Polsce,
Mhm. Mhm.
W tym momencie.
to w tym momencie to my go musimy mieć na płycie, nie? Nie, zupełnie nie ten klucz.
Mhm. No to dobrze. Kolejne i
Zmęczyłeś się.
To masz? Chwilę.
ostatnie pytanie, jakie mam dzisiaj do zadania dla was, to jest jakie plany, czy po tej płycie, po tym tour, który robicie, będą solówki, czy raczej kolejny projekt?
Aha. Trzy plany?
Co na przyszłość?
No to powtórzymy, bo już odpowiadaliśmy na to pytanie parę razy.
W wywiadach.
Tak, w wywiadach nowych. Ja robię płytę z Buką, Focus robi solo i tak, to będą następne albumy nasze.
No to elegancko.
Także trzymaj rękę na pulsie.
Na pewno. Powiedzcie, chcielibyście jeszcze coś przekazać waszym fanom, którzy znajdują się tutaj na wyspach?
Idziemy na melanż!
Siabadabada, haha. Poka, poka, poka. Sprawdź to, co się dzieje, haha. Snob Beats, ja. L plus A plus H. Yeah, wokał SMOK. BDJ, what?
My mówimy, że życie jest piękne, kiedy inni mówią, że jest do D. Celebrujemy je permanentnie przez wszystkie te noce i dnie. My mówimy, że życie jest piękne, kiedy inni mówią, że jest do D. Celebrujemy je permanentnie przez wszystkie te noce i dnie.
Wchodzę pomału, komu życie czaru, nowa dostawa towaru, fala co powala znów, potem idziemy do baru, pośród oparów, browarów, dla paru kropel nektaru i zimnych słów. Robimy dobrą robotę, podobno dom to nie hotel, gdy ty masz wolną sobotę, my mamy full, wchodzimy na bit z kotem, jest nie da się go zabić, styl, który unika kul, technika, która jest cool. Lubimy bawić się botem, tu mam ochotę wysadzić, mogę ci drinka postawić za dziki bans, gdy polecimy z polotem, to przelecimy się potem, żartuję kotek, <laughs> jesteś bez szans, wydamy flotę, bo mamy, kochamy, gdy nasi fani robią sobie z nami fotę. Taki las, lecimy tym samolotem, robimy dyma, co potem wymyślimy, na razie wpadamy w trans.
My mówimy, że życie jest piękne, kiedy inni mówią, że jest do D. Celebrujemy je permanentnie przez wszystkie te noce i dnie. My mówimy, że życie jest piękne, kiedy inni mówią, że jest do D. Celebrujemy je permanentnie przez wszystkie te...
Nie, to ty nawijaj, nie?
Jak się bawiliście dzisiaj?
Mogę pozdrowić mamę? Pozdrawiamy! Ja chciałem mamę pozdrowić. Cześć mamo, to ja, Miłosz, jestem w telewizji.
A ja babcię!
Pozdrawiam cię mamo, nie?
Ty jesteś Miłosz?
Tak.
Miło poznać, a?
A co? Miłosz?
Szacunek. Nie, nie, nie. Miłosz z Katowic?
Nie, kurwa, Miłosz z Łańcuta. No i, pano i kurwa, szacunek poszedł się pierdolić.
Niedaleko.
Pierońskie Hanysy.
Fajna koszulka, nie? Ej, bez kitu masz w ogóle dużo. Yeah, baby! Yeah! No to jak wrażenia jeszcze raz?
Było pięknie. Dziękujemy bardzo, że mogłyśmy być częścią tego koncertu. Dokładnie. Jeżeli to jest dla chłopaków, to jesteście wielcy i chcielibyśmy was zobaczyć jeszcze raz w przyszłości. Jak będziecie gdzieś tutaj, 079 232 7453.
Ale masz piękną buzię, nie? W ogóle.
Jeżeli będziecie jeszcze raz tutaj w Londynie, to chcielibyśmy was zobaczyć. Usłyszeć i po raz kolejny. Popatrzeć, bo jesteście piękni oboje. Pozdrawiamy.
Nawet nie ma żadnych raperów, stary, wiesz.
Okej.
To są tylko ludzie pod pubem, którzy chcieliby piwko wypić.
Walą gorzoł do ryja.
A
Dobra.
nie ma placu, to nie ma.
Boże, ty żech nie był, kurwa.
Dawaj gołda, bo nie ma roboty.
Ty, chłopie, ja ci godą, nie?
Ty żech nie był we Fraktalu, we Mikołowie, na imprezie, co by tu Bambus, kurwa, prowadził i szurał, kurwa, płytami,
Dobrze godo, nie? Dobrze godo, chłopak, nie?
Nie pamiętasz tej imprezy.
Nie chuja.